Hej, cześć, witajcie, z tej strony Neko. Dzisiaj was chciałam poinformować. Chciałam was poinformować o tym dokładnie, że jakby ja już nie będę nagrywać Movie Star Planet i raczej to już się nie zdarzy. No chyba, że no nie wiem, raczej nie będzie odcinku po prostu z Movie Star Planet i teraz się będę grała po prostu w Minecrafta. Może czasem wejdę na MSP, ale raczej nie będę robiła już odcinków. Więc to taka szybka informacja i też osoby, które nie subują mojego kanału i są z Minecrafta, to zapraszam, bo myślę, że będą spoko odcinki i myślę, że będziecie się <laughs> świetnie bawić, więc zostaw suba, a no gwarantuję Ci nawet spoko odcinki, więc dobra. I mniej więcej tak jakoś co tydzień lub częściej jakoś powinnam wstawiać odcinki z Minecraft, więc to taka informacja, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!